Do internetu trafiła lista przedmiotów, które pojawią się na wyspie kolejnego sezonu czwartego. Poza tym poruszymy sobie temat samej wyspy, która będzie w nowym sezonie Marvela i co tam się na niej pojawi, a żeby to było mało, przedstawię wam wszystkie ostatnie nowości. Cześć wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Kod Miigao i witam was na odcinku z mapy kolejnego sezonu czwartego. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę tego wczorajszego konkursu, a jeżeli dzisiaj chcecie wygrać prezent za 300 fałdolców, to zostawcie teraz łapeczkę do góry, suba z dzwonem i kod kicia tak jak te kozaki i nie zapomnijcie o komentarzu z nickiem. No i tak, moi kochani, jak chyba każdy z was bardzo dobrze wie, powolnymi krokami zbliżamy się coraz to bardziej do nowego sezonu czwartego i na obecny moment do jego startu mamy tylko 30 dni, a my tak samo jak w ostatnich dniach otrzymaliśmy sporo nowych informacji. Tym razem otrzymaliśmy informacje na temat nowych przedmiotów, jakie pojawią się na wyspie kolejnego sezonu oraz na temat samej mapy, która tam się pojawi, lecz zanim do tego przejdziemy, mam dla was dość ciekawą informację dotyczącą sklepu. A mianowicie, nie wiem, czy każdy z was wie, ale w ostatnich dniach został tam wprowadzony bardzo ciekawy pakiet z przedmiotami letnimi, a bardziej to dwa pakiety. Jeden z nich ostatni raz był w sklepie rok temu, a drugi lekko ponad 700 dni temu. Pakiet, który ostatni raz był rok temu, macie widoczny tutaj i jest to pakiet trzech skinów oraz ich dodatkowych przedmiotów, który kosztuje 2400 fałdolców, a ten drugi pakiet, który był 700 dni temu, zawiera w zestawie 3 kilofy, te z tego zdjęcia tutaj. Same przedmioty mają być dostępne w sklepie do 16 lipca, tak więc jeżeli macie fałdolce i podobają wam się one, to polecam sobie je zakupić, tym bardziej, że nie wiadomo, kiedy znów pojawią się w sklepie, bo jak widać ostatni raz były bardzo dawno temu. Pozostawmy sobie już temat sklepu z przedmiotami i przejdźmy do tematu, który wydaje mi się, że zaciekawi was wszystkich bardzo mocno, a jest to nic innego jak kolejny sezon czwarty, ponieważ w internecie, tak jak już mówiłem, pojawiły się kolejne informacje. Pierwsza rzecz, od której zaczniemy sobie jego omawianie, to przedmioty, jakie będą dostępne na wyspie zaraz od jego startu, ponieważ w ostatnich dniach otrzymaliśmy kilka dodatkowych przedmiotów, a całą listę wszystkich podał nam leaker Hypex. Według tego, co tam podał, kilka nadchodzących przedmiotów, jakie trafią w kolejnym sezonie czwartym, a dalej mamy listę 5 przedmiotów i pierwszy, który został przez niego wymieniony w poście, to podwójne pistolety maszynowe, czyli całkowicie nowy przedmiot. Co ciekawe, kochani, pierwotnie podwójne pistolety maszynowe miały trafić w rozdziale drugim w trakcie sezonu Marvela jako mityczny przedmiot od postaci Mystic, ale Fortnite zrezygnował z tego planu i nie wydał wtedy tych podwójnych pistoletów. Obecnie nie znamy ich działania, lecz już możecie sobie sami wyobrazić, jak ten przedmiot będzie mocny, patrząc na to, że już sam pojedynczy PM w grze jest strasznie niszczycielski, ale miejmy nadzieję, że Fortnite dobrze go zbalansuje.
Kolejny drugi przedmiot, jaki został wymieniony na tej liście, to stara namierzająca rakietnica, której nazwa to wyrzutnia kowadeł, a jej działanie możecie zobaczyć w tle i co ciekawe w tym wszystkim mamy otrzymać nową wersję tej nowej rakietnicy. Na obecny moment nie znamy jej działania, lecz już można spokojnie powiedzieć, że na pewno będzie to rakietnica, więc rozgrywka w kolejnym sezonie zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie i spokojnie, kochani, bo przed nami jeszcze 4 przedmioty do gry. Kolejny item, jaki został tam wymieniony, omawiałem wam już na niedawnych filmach, które dotyczyły kolejnego sezonu czwartego i jest to nowy launchpad, czyli super launchpady, które mają działać tak jak te zwykłe podstawowe, tylko będą nas trochę wyżej wybijały. Następny przedmiot na liście to, co ciekawe, kochani, supermoc od Wolverina, czyli jego pazury, które według leakerów mają powrócić na wyspę kolejnego sezonu i będą dostępne albo ze skrzynek na wyspie, albo z bossa, którego poznamy po jego starcie. Ostatnia rzecz na liście to nowa wersja Auga, która też ma być całkowicie nowa, ale prawdopodobnie jego działanie będzie takie samo jak tego starego, tylko otrzyma albo jakiś nowy wygląd, który będzie pasował do modyfikacji na wyspie, albo po prostu coś się w nim zmieni. To, co przedstawiłem wam tutaj, to obecnie znana nam lista przedmiotów, jakie mają trafić na wyspę w nowym sezonie czwartym i od razu dodam, widzowie, że nie wszystkie przedmioty, które zostały tam wymienione, trafią do gry, a na pewno nie po jego wystartowaniu. Fortnite przeważnie, gdy do gry trafia nowy sezon, dodaje tylko kilka nowych przedmiotów, a pozostałe trafiają dopiero w trakcie trwania sezonu, więc niewykluczone jest to, że z jakiejś rzeczy z tej listy trafią dopiero zaraz na sam jego koniec. Dobrym przykładem tego jest minigun, który miał trafić do gry w tym sezonie, a jak widać jesteśmy już w ponad połowie, a nadal nie ma go na wyspie i od razu mogę jeszcze powiedzieć, widzowie, że na pewno poza tymi rzeczami tutaj pojawi się coś więcej. Na pewno spodziewałbym się kolejnych dodatkowych mitycznych zdolności, bo skoro do gry trafiamy pazury, a sezon będzie o motywie Marvela, to można się ich spodziewać. Poza tym dostaniemy jakieś nowe i stare przedmioty, ale akurat je dopiero poznamy. Pozostańmy sobie jeszcze przy temacie mapy, ponieważ skoro mamy okazję o niej porozmawiać, to warto tutaj przypomnieć wszystkim, jakich nowości można się na niej spodziewać i w pierwszej kolejności to jakiś całkowicie nowy biom na mapie. Od dosłownie początku rozdziału czwartego na wyspie w każdym sezonie otrzymujemy jakiś całkowicie nowy biom, więc prawdopodobnie na start kolejnego również jakiś nowy się pojawi, a poza nowym biomem na pewno dostaniemy jakieś całkowicie nowe lokalizacje. Lokalizacje te pojawią się w kilku miejscach i na pewno kilka będzie na nowym biomie i na pewno, kochani, będą tam jakieś miejscówki Marvelowe, które spodobają się większości z was i ja sam osobiście nie mogę się już doczekać kolejnego sezonu.
Nie oszukujmy się, ale sezon Marvela, ten który był w rozdziale drugim, był jak do tej pory najlepszym sezonem, jaki pojawił się w tej grze, a dodanie kolejnego sezonu Marvela może znów podnieść Fortnite'a do góry, bo znów gra w niego troszeczkę mniej graczy. Chciałbym również przypomnieć widzowie, że jakiś czas temu w internecie były informacje na temat Galactusa, czyli zagrożenia, z którym walczyliśmy w poprzednim sezonie Marvela i on może powrócić na naszą wyspę wraz z jego wystartowaniem w sierpniu. Informacje o tym pojawiły się dokładnie tutaj i były tam wzmianki, że bestia, która pożerała gwiazdę za gwiazdą, wciąż poluje, żeby ugasić swoje pragnienie, czy coś takiego tam było, więc była to wzmianka, która wprost nawiązywała do postaci Galactusa, co może nam podpowiadać, że powróci on w tym kolejnym sezonie. A na sam samiutki koniec mam jeszcze dla was taki dodatkowy temat dla osób, które oglądają filmy do samego samiutkiego końca, a mianowicie nie wiem, czy każdy z was wie, ale niebawem w Fortnite pojawi się dość ciekawy pojazd, a jest to nic innego jak Tesla Cybertruck. Informacje o tym pojawiły się zaraz po wydaniu niedawnej aktualizacji w czerwcu i podał ten temat przykładowo Leaker Shina, który potwierdził to wszystko i co ważne widzowie, sam pojazd powinien trafić do gry jeszcze w tym obecnym nam sezonie trzecim, ale jak zawsze może też pojawić się troszeczkę później. Sama Tesla najpewniej będzie robiła za te większe terenowe samochody, a nie jako zwykły pojazd, tak więc będzie to bardzo fajne i teraz pozostało nam tylko i wyłącznie oczekiwanie, aż twórcy gry wydadzą ten pojazd w sklepie z przedmiotami za fałdolce i wtedy każdy gracz będzie mógł sobie go zakupić. A i tak dodam, że jeżeli interesuje was temat kolejnego sezonu czwartego, to polecam sobie zobaczyć dokładnie te ostatnie odcinki na kanale. A jeżeli ktokolwiek z was chce na kanale kolejne odcinki na temat nowego sezonu czwartego oraz jego nowości, to zostawcie pod tym filmem łapkę do góry i komentarz sezon czwarty, a nie dość, że niebawem na kanale pojawi się taki odcinek, to dodatkowo każda osoba z takim komentarzem dostanie ode mnie serduszko. Na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live wieczorem i jutro na filmie rano. Yo!